No cześć wszystkim. Ja dzisiaj przychodzę z takim filmem informacyjnym. Po prostu chciałam Wam powiedzieć, że trochę zmieniam sposób nagrywania moich filmów, ponieważ niestety jest tak, że cały czas nie nagrywam w zasadzie takie filmy, które bym chciała, także no bo mam niestety też kiepski sprzęt do nagrywania. No i, no i w związku z tym w ogóle chcę zmienić sposób nagrywania tych filmów. Wiecie, już dawno mówiłam, że będę tam nagrywać filmy na przykład top pięć albo ciekawe miejsca w Star Stable, no i ciągle nic z tego nie, nie, nie wynika, bo, bo niestety mam kiepski sprzęt, także będę, więc w zasadzie to nagrywam <laughs> głównie aktualizacje. Także Także zmieniam wszystkie filmy, które dotyczą na przykład też aktualizacji czy zakupu koni. Ogólnie to się sprowadza do tego, że tak sobie wymyśliłam, że, że po prostu zrezygnuję w większości filmów z mówienia do Was, bo to też zajmuje czas, także nie będę tam, wiecie, tak do Was mówić, co ja tam robię dokładnie na filmie. To czy będą takie filmy też, takie na przykład pięciominutówki lub dziesięciominutówki, gdzie, i wtedy będę do Was mówiła tam na jakiś dany temat. Ogólnie filmy to będą się składały głównie ze zdjęć, no i z takimi jakby planszami, które będą wyjaśniały niektóre kwestie. No i z małej ilości filmu faktycznie takiego nakręconego w Star Stable. No i dzięki temu też te filmy będą znacznie krótsze. No i będą, no będzie tam kawałek filmu dotyczący tego, co w danym, no, co jest ważne w danym filmie. A i skróciłam też film początkowy i dałam nową muzykę. Oczywiście też w tych filmach to będzie, będzie te, też muzyka. Jakaś tam, jakaś fajna. Chodzi mi też o skrócenie filmów, no bo z moim kiepskim sprzętem do nagrywania, no to co, coś muszę zrobić. Zobaczymy, jak się przyjmie, jak się przyjmą te filmiki. Myślę, że już i wtedy, wiecie, i wtedy będę mogła znacznie częściej nagrywać filmiki, a tak w sumie nagrałam aktualizację, a reszta to nic z tego nie wychodzi. Także będą właśnie głównie, Głównie będą y, zdjęcia, y, plansze z tekstem, bo tak mi jest najłatwiej po prostu dotyczącym danego filmu, no i jakieś tam małe urywki ze Star Stable. Także oczywiście i będzie z muzyką i myślę, że to będzie to, to będzie na, najlepsza forma. No a jak do Was będę chciała coś pogadać, to, to właśnie takie pięciominutówki na dany temat będę nagrywała. Nie, niekoniecznie związane z, niekoniecznie związane z, ze Star Stable, bo teraz na świecie różne rzeczy się dzieją. Ale także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. No to co? No to, to tyle. Zobaczymy, kiedy tam nagra, nagram właśnie pierwszy film, <laughs> to robiony nową metodą. No dobra, na razie. No to, no to cześć, do, do zobaczenia. Mam nadzieję, że, że mimo wszystko Wam tam ostatnio, um, że wszystko tam się Wam, wam układa tak, jak chcecie. No mi tak średnio, w zbyt dobrym nastroju, wiadomo, przez to, co się dzieje, no ale jest jak jest. Dobra, no to do zobaczenia w przyszłym filmie. No to cześć. Pa. Mam powiedzieć, że jednak kupiłam tego waliczyka z apki, tylko ścięłam mu, ścięłam mu grzywę zupełnie na łyso, ponieważ ja, ja nie mogę na ten szary kolor patrzeć. Strasznie nie lubię, jak przy siwych koniach jest siwa grzywa i ogon, także wolę, jak są białe. No, bardzo fajny kucyk. Okej, to tyle. To na razie, cześć, pa.